Siemaneczko panowie, piąteczka.
Siema.
Co tam dzisiaj?
Dzisiaj będziemy jechać na tor do Wierzchucina Królewskiego SMC.
Pokaż, co tam masz ciekawego. Karnet?
Karnet.
Jest karnet na tor.
No.
Gdzie jedziemy?
Do Wierzchucina Królewskiego 201.
Dobra, i co będziemy robić?
Jeździć na motorach na torze.
Motory załadowane, sprzęt gotowy, przymocowane.
No. To jest mój, tylko mój.
Tak, to jest motor
No tylko trochę ten Leon wyższy ten Ale mi się z przodu zderzak złamał.
Tymona, a to jest Leona. Po ostatniej wywrotce zderzak poszedł, co? Ćwiczyłeś jeździć. Wszystko mamy zapakowane. Sprzęty są, kaski są, paliwo jest zatankowane, buty są. Jeszcze pozdrowienia dla widzów. Kogo dzisiaj pozdrawiamy?
Dzisiaj chcieliśmy pozdrowić pana i pana Andrzeja.
Ganasza?
Dobra, pozdro dla pana Genasa i dla pana Andrzeja. No dobra, to co? Lecimy do Wierzchucina Królewskiego.
Lecimy.
Dobra, to lecimy. No dobra, wypakowaliśmy się. Tymon ma 50, co prawda to jest motor do trialu, dużo zębata, ale spróbujemy go na torze. No ale on klasycznie na 125. Tak wygląda tor. Zaraz odpalimy drona i pokażemy, jak chłopacy jeżdżą. Z lotu ptaka będzie można zobaczyć, jak wygląda ten tor. Jaka miejscowość?
Wierzchucin Królewski.
Jak się nazywa tor?
SMC.
SMC. To co? Próbujemy? No dobra.
Ja na małym najpierw.
Aha, no bo są dwa tory, jeden mniejszy, drugi większy. I najpierw Tymon będzie na małym torze, no ale on już ma obcykane wszystkie tory, obydwa. Więc najpierw na małym z Tymonem, a później na dużym Leon będzie śmigał. Dobra, lecimy.
Powiedzcie chłopacy, jak wam tutaj się śmiga? Małą przerwę mamy.
Bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Tymon, spróbowałeś nawet na dużym torze się przejechać?
No jeden raz.
Jeden raz.
I co, spodobało Ci się na dużym?
Na którym wolisz jeździć? Na małym czy na dużym?
Na mniejszym.
Na mniejszym. Super.
Był łatwiejszy.
Jest łatwiejszy.
Tamten taki większy.
To co? Trudniej na większym. No póki co, jak na pierwszy raz, to i tak tobie dobrze idzie.
No.
Z tą dużą zębatą. Spoko, nie? Spoko się jeździ. Ponagrywałem was dronem trochę, jak latacie. No Leon to po prostu pierwsza klasa. Skoki. Dwa koła oderwane od gleby. Rewelacja. Także super. No i jest sobota dzisiaj, a tutaj teraz był Kacper przed chwilą, a teraz już tylko chłopacy sami będą jeździć, także mało ludzi. Fajnie, fajnie się jeździ.
Wszyscy na Grand Prix w Warszawie.
A, na Grand Prix, bo dzisiaj żużel, no tak. No dobra, to co, lecimy dalej? Dobra, do zobaczyska.